Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ciekawa jestem, jak mijają Wam święta. Mam nadzieję, że przyjemnie, spokojnie, smacznie, ekscytująco. Ja jestem akurat na spacerze, być może niektórzy z Was też poszli sobie gdzieś do lasu w przerwie między jedną ucztą a drugą. Tutaj w Lesie Mokrzańskim we Wrocławiu, gdzie akurat jestem, jest całkiem sporo ludzi, także na pewno jest to pomysł, na który wpadnie sporo z nas. Zapraszam na y, wiosenny, świąteczny spacer. Ja miałam dzisiaj ogromną ochotę pojechać gdzieś za Wrocław, ale y, jednak ogarnianie wypożyczenia auta troszeczkę mnie jeszcze przerosło. Skończyłam na zainstalowaniu apki. Być może jutro y, jakoś bardziej spożytkuję tą funkcję. Dzisiaj wybrałam się do Lasu Mokrzańskiego, który jest na niezłych peryferiach Wrocławia. Natomiast jakby w, na pocieszenie miałam ogromne szczęście z autobusami, po prostu podjeżdżał mi jeden za drugim i bardzo szybko się tutaj znalazłam. I spacer też się zaczął obiecująco, bo słuchajcie, trafiłam na pierwszą tegoroczną pieczarkę, pieczarkę miejską. Żeby nie być gołosłowną, już Wam pokazuję tą y, pieczarkę. Bardzo się zdziwiłam, bo w sumie mamy dosyć zimną pogodę, a tu proszę bardzo, widzicie różowe blaszki, zapach pieczarkowy jak najbardziej. Rosła sobie przy drodze, czyli tak jak pieczarki miejskie lubią. No całkiem przyjemne znalezisko na początek tej wiosennej, świątecznej wyprawy do lasu. Nie mam nawet żadnego nożyka ani koszyka, tylko jakieś woreczki, bo być może nazbieram trochę jakichś ziółek, pokrzyw, fiołków. Zobaczymy. Mam ochotę dzisiaj na jakieś takie leśne zbiory. No i proszę bardzo, na początek pieczarka. Pierwsza moja pieczarka w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ptaszki pięknie śpiewają, jest miły dzień. Mam dzisiaj ogromną ochotę na piestrzenicę kasztanowatą, na znalezienie jej, sfotografowanie i pokazanie Wam na filmiku. Oczywiście grzyba tego, y, absolutnie nie zamierzam jeść, jest to grzyb trujący, chociaż w niektórych krajach, tak jak na przykład w Finlandii, y, można go jeść, jest nawet dopuszczony do obrotu. Oczywiście trzeba go wtedy bardzo, bardzo specjalnie przygotować. Ja tam w takie rzeczy nie wchodzę. Co ciekawe, sama pracuję w fińskiej firmie w tej chwili, więc y, podpytam się tam innych znajomych grzybiarzy, czy mieli okazję tego grzyba spróbować.
No i właśnie dlatego wybrałam dzisiaj Las Mokrzański, bo tutaj mamy sporo sosen, a piestrzenice kasztanowate to jak najbardziej lubią sosny. Ale jest tutaj też takie środowisko, które daje pewne nadzieje na na przykład piestrzenice olbrzymie. Lecę się rozglądać. We Wrocławiu startują już paprocie. Na przykład ta droga tutaj wygląda bardzo obiecująco i to zarówno na piestrzenice kasztanowate, jak i piestrzenice olbrzymie, bo mamy tutaj też drzewa owocowe, od czasu do czasu jakieś rozkładające się yy, konary brzus, więc fajnie to wygląda, dosyć podobnie do pobliskiego Mrozowa, więc rozglądam się z pewnymi nadziejami na oba te gatunki piestrzenic. Dzisiaj zamierzam sobie w ogóle dokładniej przejrzeć Las Mokrzański, bo zawsze chodzę w te same miejsca i na łapu capu bardzo szybko. A dzisiaj mam sporo czasu i właściwie to żadnych konkretnych planów, więc zwiedzamy Las Mokrzański. Las Mokrzański, mimo tego, że jest to, umówmy się, po prostu las miejski, jest dosyć ciekawy, dosyć zróżnicowany. Tutaj na przykład jesteśmy w takim zakątku sosnowo-świerkowym, ale potem przeniosę się do lasów bardziej podmokłych, do takich grądów, więc oczywiście w związku z tą różnorodnością gatunków drzew i środowisk można też trafić na różne gatunki grzybów. Do tej pory moje najbardziej udane i ciekawe znaleziska z Lasu Mokrzańskiego to oczywiście borowik ciemnobrązowy czy piestrak jadalny, ale też na przykład właśnie w Lesie Mokrzańskim rekordowo wcześnie, bo dziewiątego maja bodajże dwa albo trzy lata temu trafiłam na pierwsze koźlarze czerwone. I też różne inne wynalazki. Na przykład w Lesie Mokrzańskim rośnie pełno okradków australijskich. Jeśli apka do rozpoznawania roślin PlantSnap wskazuje mi tutaj prawidłowo nazwę, to byłaby mahonia pospolita.
No proszę bardzo, i widzę, że startują też konwalie. Tutaj w Lesie Mokrzańskim rośnie sporo konwalii. Wypuszczają już listeczki. Kwiatków jeszcze nie widać. Też warto zauważyć, że konwalie mają liście bardzo podobne do liści czosnku niedźwiedziego i troszeczkę się zazębiają okresy rośnięcia obu tych gatunków roślin. Co prawda czosnek niedźwiedzi startuje oczywiście wcześniej, ale mają wspólny zbiór, że tak powiem, czasu, w którym rosną, więc jeśli jesteście tymi nielicznymi szczęśliwcami, którzy mają pozwolenie na zbieranie czosnku niedźwiedziego w Polsce, to, to uwaga na ewentualną możliwość pomyłki. Chociaż oczywiście wystarczy powąchać i już wtedy wiadomo, co jest czosnkiem niedźwiedzim, a co konwalią. No fajnie, że startują. Widzicie, tutaj będzie ich sporo, będzie ładnie pachniało. Śliczne białe dzwoneczki konwaliowe niedługo się pojawią. A teraz pójdę się przejść po takiej bardziej mokrej części Lasu Mokrzańskiego. Zauważcie, jak od razu diametralnie zmieniło się środowisko. Zaczyna też kwitnąć szczawik zajęczy. Mamy tutaj sporo zawilców. Rozejrzę się za grzybowym pasożytem zawilców, twardnicą bulwiastą. Może jakaś będzie. Kompletnie inny las już nagle. Żadnych sosen, świerków. Jest też pierwsza tegoroczna napotkana maślanka, grzyb trujący. Ale dzisiaj tak słabo z grzybami na razie, że każdy, każde znalezienie grzybów mnie cieszy oczywiście. A tu będzie chyba niedługo kwitł narcyz. Taki leśny. Ciekawe, skąd się tu wziął.
Ale bosko. Byłam wczoraj połazić po lesie z moją kuzynką Martą i jej mężem Piotrkiem i gadaliśmy o tym, że z grzybami wiosennymi to nie jest tak jak z grzybami jesiennymi, jak z prawdziwkami na przykład, że jak są, to są wszędzie praktycznie. No niestety za grzybami wiosennymi trzeba się sporo nałazić. Ja tutaj łażę już sporą, dłuższą chwilę po, po tym lesie mokrzańskim i żadnych spektakularnych znalezisk nie ma, chociaż te dróżki sosnowe wyglądają naprawdę mega, mega obiecująco, jak chodzi o piestrzenicę i to zarówno kasztanowate, jak i olbrzymie, no ale na razie klops. Teraz sobie tutaj przymulam pod drzewem i łapię, łapię energię Matki Ziemi. Teraz z kolei rozmawiałam z moją siostrą i właśnie sobie uświadomiłam, że ona ma pięć minut jazdy samochodem do miejsca, gdzie rosną zarówno smardze stożkowate, piestrzenice kasztanowate i piestrzenice olbrzymie i to naprawdę blisko siebie. A ja do tego miejsca mam dwieście pięćdziesiąt kilometrów, to jest po prostu niesprawiedliwe. Serio, naprawdę chciałabym tam teraz być. Nazbierałam sobie trochę pokrzyw i zamierzam je zrobić a la szpinak. To dzięki Waszym komentarzom. Ktoś mi ostatnio napisał, że tak przyrządza pokrzywę i ogromnie mnie to zainteresowało. Myślę, że może być pychotka z czosnkiem, solą, pieprzem, może z jakimś jajeczkiem. <clears throat> I też dzięki za komentarze o tym, że płukanki z pokrzywy mogą pociemnić włosy. Ja oczywiście yy, chciałabym wręcz przeciwnie, rozjaśniać swoje włosy, na przykład susząc je na słońcu, więc też dziękuję bardzo za wszystkie merytoryczne, cenne komentarze. Jak widzicie, Las Mokrzański nie bez powodu nazywa się Lasem Mokrzańskim, bo jest tutaj też sporo właśnie takich naprawdę konkretnie podmokłych terenów.
Sami widzicie, że Las Mokrzański jest naprawdę bardzo zróżnicowany, bo spotkamy tu lasy i od takich typowo podgrzybkowych, po prostu sosnowe czy sosnowo-świerkowe, po takie podmokłe, jak tutaj ten, w którym teraz jestem. Więc naprawdę fajne miejsce. Mimo tego, że Las Mokrzański taki zróżnicowany, to jednak nie za bardzo dopisuje, jak chodzi o wiosenne gatunki grzybów, których dzisiaj poszukiwałam, czyli piestrzenice i to właściwie wszystko jedno które, bo i kasztanowate by mnie urządziły, i olbrzymie, a najlepiej jedne i drugie. No nic z tego, te poszukiwania nie zakończyły się sukcesem i Las Mokrzański na pewno daje więcej grzybowej satysfakcji troszeczkę później w sezonie. Nawet można tutaj trafić na bardzo rzadkie i bardzo poszukiwane gatunki grzybów, takie jak chociażby borowik ciemnobrązowy czy polska trufla, czyli piestrak jadalny. Mimo wszystko fajnie było się przejść po lesie, jestem zadowolona. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Heja, heja i wpadajcie na pieprznik kropka p l. Muszę wracać, bo powrót to pewnie będzie misja z tego Wygwizdowa w świąteczny dzień, także szacuję, że półtorej, dwie godziny, dochodzi szósta. Poza tym mam takiego smaka na ten szpinak z pokrzywy, że po prostu nie mogę się doczekać, kiedy go wpałaszuję. No to trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Hej. Patrzcie, czeremcha już się szykuje do kwitnięcia. I czarny bez też.
To jest taki krzew, na którym rosną uszaki bzowe. Tak wygląda pokrzywa a la szpinak. Zobaczcie, jaka kupeczka z tego wyszła. Po prostu to jest malusieńka miseczka. Smakuje mi to trochę mniej niż szpinak, ale jest fajna sprawa, jakaś odmiana. A wodę, w której ugotowałam pokrzywę, wcale jej nie wleję, jednak nie będę robić płukanki, ale po prostu wleję ją do wanny, do kąpieli. Także pokrzywa spożytkowana. Dobranocka, papa.